Cześć, siema, cześć i czołem. Darek z tej strony, admin grupy Podróże Małe i Duże na fejsie. Kto nas ogląda, ten wie, jakimi jesteśmy wariatami pozytywnymi. Właśnie jestem na rowerku. Jadę. Dzisiaj będziemy robić ponad sto dziesięć kilometrów na rowerze. Okoliczności przyrody są sprzyjające. czternaście stopni ma być, słoneczko nawet może wyjdzie. Także będzie pięknie. sto dziesięć kilometrów na zamek. Wydarzenie robi Wiking. Do zobaczenia potem. Dobra. Siemano, mieliśmy małe wydarzenie.
Siema.
Tutaj Wiking, organizator.
Cześć.
<laughs> Mieliśmy takie wydarzenie, że musieliśmy wrócić po plecak. Wikingowi się zapomniało.
Ale na szczęście był na miejscu.
Dokładnie, był na miejscu. Jedziemy już do pozostałych i walimy na zamek. <laughs> Ćwiczą wariaty. Marcin jedzie. Dalej, piętnaście, siedemnaście, dwadzieścia jeden. <laughs> Idzie. Poszedł jak kuna po śmietniku. Frischmilchstation. Chłopaki się chcą doładować.
Ja nie wiem, tylko to mam. Fajne jajka znowu, bo takie, ale tam.
Takie ciepłe, prosto z krowy najlepsze.
Kurwa, całą flaszkę naleję, bo to, to każdy po łyku zajebie.
O, już. No.
Marcin nas idzie. Jedziemy na, na wycieczkę na zamek. Jadą panowie, jadą. Zmieniliśmy się rowerami z Andrzejem. Ja jeżdżę teraz na jego. I jest znacznie ciężej. <laughs> Ale jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy. Tutaj mamy skład amunicji wojsk lądowych niemieckich. Amunitionslager. Zakaz wstępu. Mamy teraz akcję na otwartym sercu. Dętka poszła i naprawiamy.
No, nie po raz pierwszy, kurwa.
<laughs> I ostatni.
Nie ostatni, panie.
Jedziemy, jedziemy, nie zamulamy. <laughs> Jest jeden świr.
Cześć Darek.
Cześć Wiking. Gdzie reszta?
Na dole.
Na dole jeszcze się gramolą?
O, jedzie teleporter.
Coś tam jedzie.
Dobra.
Jadą świry, jadą!
Jedziemy!
Dajesz!
Robiliśmy kilometr, ale jedziemy.
Jedziemy, jedziemy! Jeszcze kolega z tyłu. Dajesz, dajesz!
Będzie moc.
Może zdejmę kurwa te.
Byliśmy na zamku z ekipą. Dotarło trzech.
Byliśmy, no.
Jeden mam nadzieję, że żyje. I zaraz strzelamy z konfetti. Dawaj, Wiking, strzelasz. <laughs> O, <laughs> dojechali na zamek. <laughs> Ła! Pociąg, pociąg jedzie.
Jest moc. Uważaj, kurwa.
Achtung, pociąg.
Uważaj ty, bo to szybko jedzie, chłopie.
No, no. Wow!
Kurwa.
Jedzie pociąg z daleka.
Na nikogo nie czeka.
<laughs> Łaskawy, byle nie do Warszawy.
Konduktorze łaskawy.
Jedzie bana. Achtung, Achtung!